Cześć, witajcie. Przed nami dziesiąty odcinek cyklu Moje życie z Mazdą M X trzydzieści. To jest nasz mały jubel. Przy okazji poprzednie odcinki obejrzeliście ponad dwadzieścia dwa tysiące razy, za co bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało i że skorzystaliście na informacjach, które tam znaleźliście. Dzisiaj poświęcimy nasz odcinek na sesję pytań i odpowiedzi, pytań dotyczących Mazdy M X trzydzieści i eksploatacji samochodu elektrycznego ogólnie. Pytania już mam przygotowane, pytania są tutaj, odpowiedzi są tutaj. Zaczynamy.
Z końcem lutego na chwilę zawitała wiosna. Zrobiło się słonecznie, ciepło, to wręcz idealne warunki na jazdę z otwartym dachem. W końcu nazwa M X zobowiązuje. Chwilowe zużycie energii spadło nawet poniżej czternastu kilowatogodzin na sto kilometrów. I kiedy już wydawało się, że taka pogoda będzie z nami przez dłuższy czas, na początku marca zima znów przypomniała o sobie porannymi przymrozkami i lekkimi opadami śniegu. Z pewnością jeszcze za wcześnie na zmianę zimówek na letnie opony. Licznik przebiegu wskazuje teraz siedemnaście i pół tysiąca kilometrów, a średnie zużycie energii od początku testu ustabilizowało się na poziomie dziewiętnastu kilowatogodzin. Jedziemy dalej.
Zaczynamy nietypowo, nie od pytania o samochód, ale od pytania o stację ładowania. Gabryś pyta, proszę rozwinąć temat wallboxa do M X trzydzieści, jedno czy trzyfazowy i jakie moce ładowania możemy osiągnąć w domu. Jedna rzecz to jest moc ładowania w domu, druga rzecz to jest maksymalna moc ładowania, jaką jest w stanie przyjąć samochód. W przypadku Mazda M X trzydzieści mamy ładowarkę pokładową jednofazową, która jest w stanie przyjąć maksymalnie sześć i sześć dziesiątych kilowata. W przypadku domu moce są bardzo różne. To zależy głównie od mocy przyłączeniowej, jaką mamy właśnie zgłoszoną w naszym budynku. Ja mam moc przyłączeniową trzynaście kilowatów, przy czym jest to rozłożone na trzy fazy, czyli jestem w stanie ładować Mazda M X trzydzieści z jednej fazy, tym prądem właśnie jednofazowym, maksymalnie z mocą trzy i siedem dziesiątych kilowata. To dla mnie wystarczające, bo w tej nocnej taryfie przez osiem godzin, w tej nocnej taniej taryfie jestem w stanie właściwie do pełna naładować M X trzydzieści, nawet jeżeli mam bardzo mało energii elektrycznej na początku ładowania. To, co jest, myślę, bardzo istotne, to to, jaki właśnie wybrać wallbox, jaką stację ładowania. Ważne, żeby to była stacja ładowania, która pozwoli nam elastycznie podejść do naszych potrzeb w przyszłości. Dzisiaj możemy korzystać z jednej fazy, ale warto, żeby ta stacja ładowania dała nam też możliwość wykorzystania ładowania trójfazowego, bo być może kiedyś w przyszłości zmienimy Mazdę M X trzydzieści na inną Mazdę, która będzie miała już możliwość ładowania prądem trójfazowym. W przypadku tej stacji to jest stacja polskiej firmy Enelion Easy, bardzo estetyczna, fajnie wykonana. Ona jest tu właśnie skonfigurowana na jedną fazę na trzy i siedem dziesiątych kilowata, ale można ją też skonfigurować na trzy fazy na jedenaście kilowatów i nawet na dwadzieścia dwa kilowatów.
Przy czym ta trzecia konfiguracja najprawdopodobniej wymaga zmiany mocy przyłącza domowego, co się wiąże z wymianą zabezpieczenia przedlicznikowego, wypełnieniem papierologii, no i oczywiście dodatkowymi opłatami. Więc o ile w przypadku stacji ładowania warto zainwestować w taką, która perspektywicznie da nam możliwość zwiększenia tej mocy ładowania, w zależności od tego, jaki będziemy mieć samochód, to w przypadku samego przyłącza, póki jeździmy Mazdą M X trzydzieści, pewnie nie mam potrzeby, żeby zwiększać moc przyłączeniową, przynajmniej na razie. No i jeszcze jedna ważna rzecz, tę stację ładowania można łatwo odpiąć i zabrać ze sobą w podróż. Jeżeli będziemy w miejscu docelowym mieć dostęp do gniazda trójfazowego, trzydziestodwuamperowego albo szesnastoamperowego, jesteśmy w stanie podłączyć się i wykorzystać to złącze także do naładowania naszego auta. Pojawiło się też pytanie od mojego przyjaciela Tomka, który pyta, czy ładowanie samochodu elektrycznego w trakcie ulewy albo śnieżycy jest bezpieczne. Odpowiedź brzmi tak, pod warunkiem, że zachowamy właśnie standardy bezpieczeństwa. Zobaczcie, wtyczka, której używamy w ładowaniu domowym, zawsze jest wyposażona w taki specjalny kapturek, zabezpieczenie, po to, żeby ochronić te piny zlokalizowane w tym miejscu przed zalaniem, przed wilgocią. Podobne rozwiązanie znajduje się pod klapką wlewu paliwa, powiedzielibyśmy w samochodzie spalinowym, pod klapką, która mieści gniazda do ładowania. Te gniazda też są zabezpieczone specjalnymi kapturkami, tak żeby nie dostała się tutaj wilgoć i żebyśmy mieli je zabezpieczone właśnie przed czynnikami atmosferycznymi. No i jeszcze jedno zabezpieczenie. Jak wpinamy wtyczkę do gniazda, to zobaczcie, ładowanie nie rozpoczyna się od razu, tylko zrobię to w tej chwili i policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po pięciu sekundach słychać charakterystyczne zamknięcie się portu, czyli zablokowanie wtyczki w gnieździe, co powoduje, że dopiero po pięciu sekundach samochód zaczyna się ładować. Daje nam to dodatkowy czas, żebyśmy mogli zdjąć rękę z wtyczki i odejść bezpiecznie od samochodu. Jeżeli wtyczka jest cała, nieuszkodzona, niepęknięta i podobnie wygląda sytuacja z gniazdem, to połączenie jest szczelne. Tutaj nie dostanie się woda, jest dobrze zabezpieczone. Ważne jest jeszcze to, żeby po zakończeniu ładowania i po wyjęciu wtyczki z gniazda momentalnie zakryć ją kapturkiem i to samo zrobić z samym gniazdem, zabezpieczając obie strony przed dostaniem się do środka wody. Teraz pytanie od pana Jacka, właściciela M X trzydzieści. U ciebie i u Zachara zawsze rano po całonocnym ładowaniu macie sto procent baterii. Od piątku cieszę się nową M X trzydzieści, ale nigdy nie nabiło mi do pełna. Zawsze mam dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu siedmiu procent i wyłącza ładowanie.
Czy jesteś w stanie dowiedzieć się, dlaczego tak się dzieje? Bardzo dzięki za filmik, dużo wnosi dla nas użytkowników. Pozdro z Krakowa. Również pozdrawiamy pana Jacka, dziękujemy za dobre słowo. Pytanie jest sprzed dwóch miesięcy, sporo się od tamtej, czas, od tam, od tamtej pory zmieniło, bo rzeczywiście początkowo Mazda M X trzydzieści miewała taki problem, że mimo że ciągle się ładowała, to poprzez aplikację My Mazda informowała użytkownika, że ładowanie się zakończyło przed osiągnięciem stu procent. Aktualizacja samochodu i aktualizacja samej aplikacji wyeliminowały to i teraz tego problemu już nie ma, co też mogę potwierdzić na własnym przykładzie, bo nie zauważyłem, żeby się powtarzał, więc temat, można powiedzieć, mamy już z głowy. No i jeszcze jedno pytanie od Grzegorza Bosaka. Jak szybkie ładowanie wpływa na żywotność baterii? Załóżmy dwa warianty. Wszystkie ładowania za pośrednictwem szybkiej ładowarki to wariant pierwszy i wariant drugi, wszystkie ładowania za pośrednictwem ładowania domowego, czyli pytanie brzmi, jaki procent baterii będzie dostępny po trzech latach? No, tego niestety nie da się oszacować, bo na żywotność akumulatora wpływa więcej czynników. To też kwestia temperatury, kwestia tego, czy ładujemy go do stu procent, czy rozładowujemy go regularnie do zera. No, generalnie jest tak, że przy kilkudziesięciu ładowaniach w ciągu roku nie da się powtórzyć czy zasymulować identycznych scenariuszy, dlatego też nie ma jednego prostego równania czy schematu, który nam powie, ile procent akumulatora będzie po tych trzech latach ciągle dostępny dla użytkownika. Jedno jest pewne, Mazda w przypadku M X trzydzieści daje osiem lat gwarancji na akumulator do przebiegu stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, w zależności od tego, który z tych parametrów wystąpi wcześniej. I jeżeli przed upływem albo ośmiu lat, albo stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu, e, żywotność akumulatora spadnie poniżej siedemdziesięciu procent, to akumulator zostanie wymieniony na gwarancji. Jeszcze jedno pytanie ze skrzynki mailowej. Czy samochód elektryczny pozostawiony na tydzień lub dwa będzie tracił energię z akumulatora, a jeśli tak, to w jakim tempie? Zakładam, że chodzi o akumulator trakcyjny, czyli ten wysokonapięciowy. Odpowiedź brzmi, że to znów zależy. Jeżeli jest zima i mamy kilkunastostopniowe mrozy, a w dodatku włączone automatyczne podgrzewanie akumulatora, tak żeby utrzymać go w dobrej kondycji, to rzeczywiście każdego dnia może nam ubywać nawet kilka procent zasięgu, dlatego że no właśnie ta energia jest spożytkowana na utrzymanie odpowiedniej temperatury akumulatora trakcyjnego. Dlatego jeżeli gdzieś wyjeżdżamy na dłużej, na tydzień lub na dwa i nie zamierzamy korzystać zimą z samochodu elektrycznego, to powinniśmy wyłączyć to automatyczne podgrzewanie akumulatora albo podpiąć samochód do prądu na stałe, żeby właśnie system automatycznie go doładowywał. Natomiast jeżeli samochód zostawiamy w ciepłym garażu, gdzie jest kilkanaście stopni na plusie, to wtedy ubytek energii powinien być dosłownie marginalny na poziomie kilku procent w skali tygodnia. Co prowadzi nas do jeszcze jednego pytania zadanego przez innego właściciela M X trzydzieści, Jakuba Polkowskiego którego przy okazji też bardzo pozdrawiam. Pytanie brzmi, czy jest szansa, że podgrzewanie baterii zacznie jakoś sensowniej działać? Aktualnie jest wrażenie, że ten proces w ogóle nie ma miejsca. Przy mrozach komunikat o zimnej baterii znikał po około dwudziestu kilometrach przy wcześniejszym podgrzewaniu auta, które było podpięte do gniazdka. Proces jak najbardziej występuje. Udało mi się nawet uchwycić na aplikacji ten moment, w którym ogrzewanie akumulatora było włączone. Dlaczego mimo podłączenia do gniazdka jest to niewystarczający efekt? Odpowiedź jest bardzo prosta, bo moc ładowania nie jest wystarczająca, by zasilić równolegle podgrzewanie akumulatora i zapełnianie go energią elektryczną. Jakub zadał też kilka dodatkowych pytań, które jednak dotyczą wnętrza Mazda M X trzydzieści, więc chodźmy do środka. Jakub pyta, czy jest szansa, żeby nawiewy na szyby boczne w trybie auto dawały sobie radę z parującymi szybami. Tryb auto ma to do siebie, że właśnie automatycznie decyduje o intensywności i dystrybucji nawiewu. Ja przyznaję, że nie używałem w ogóle trybu auto przez całą zimę. Przez całą zimę jeździłem na ustawieniu nawiewu na szybę i na nogi, bo tak było najskuteczniej. I to my decydujemy, gdzie ten nawiew powinien być kierowany, w zależności od tego, jaka jest sytuacja w samochodzie, więc polecam właśnie to ustawienie zimą, a przy okazji polecam też sprawdzenie, czy dywaniki nie są namoknięte, nie ma w nich wody, bo to jest bardzo często przyczyną tego, że nasz samochód właśnie w okresie zimowym dodatkowo paruje w środku. Jakub ma jeszcze pytanie dotyczące Android Auto i Bluetooth. Telefon sparowany po Bluetooth przestaje być źródłem muzyki, jeśli zostanie podpięty przez U S B. Za każdym razem trzeba to później ustawiać. Super, jakby dało się to raz ustawić. Da się to raz ustawić. Rozumiem, że chodzi o sytuację, kiedy mamy telefon działający jako źródło muzyki po Bluetooth, podłączamy, żeby się podładował i nagle przestaje nam grać. To można rozwiązać, wchodząc w ustawienia. W ustawieniach mamy ustawienia łączności, tam mamy ustawienia komunikacji smartfona, wybieramy Android Auto. Ja mam akurat Apple CarPlay, ale tutaj nasz telefon, który jest wybrany, można sobie skonfigurować w taki sposób, aby urządzenie było albo zawsze włączone, zawsze łączyło się z Android Auto, albo żeby system pytał, czy chcemy, żeby się połączyło z Android Auto, albo aby nigdy nie było włączone i jeżeli wybierzemy tę trzecią opcję, wówczas zawsze Bluetooth będzie działał i muzyka będzie odtwarzana z Bluetooth, a my będziemy mogli spokojnie ładować nasz telefon. Ostatnie pytanie od Jakuba dotyczące Mazda M X trzydzieści. Jakubowi chyba przeszkadza brak zapamiętania ustawienia funkcji AutoHold. Czy może nie doczytałem w instrukcji obsługi, jak to włączyć jako wartość domyślną? Przypomnę, że funkcja AutoHold to jest ta funkcja, która pozwala nam zdjąć stopę z pedału hamulca, kiedy czekamy na zielone światło, stojąc na skrzyżowaniu. Wówczas możemy zdjąć stopę właśnie z pedału hamulca, a światła stopu się palą, samochód stoi.
Odpowiedź brzmi nie. Nie ma możliwości ustawienia jako domyślną tej funkcji Auto Hold, żeby ona była aktywna za każdym razem, kiedy włączymy samochód. Musimy to aktywować samodzielnie. Na szczęście przycisk znajduje się pod ręką. Ja już jadąc samochodem <laughs> mogę bez zdejmowania wzroku z drogi aktywować to bez patrzenia na przycisk. Myślę, że to nie jest jakiś wielki wysiłek. Teraz przejdziemy do pytania od Gabrysia, które wymaga, abyśmy ruszyli się z miejsca. Jedziemy. Gabryś pyta, czy Mazda może dodać w aktualizacji Mazdy C X trzydzieści opcję ostrzeżeń o fotoradarach w nawigacji, tak jak ma to miejsce w Mazdzie M X trzydzieści. Gabryś twierdzi, że jest to przydatna opcja, bo informuje w tle o fotoradarach i w M X trzydzieści działa bardzo dobrze.
Zbliżysz się do fotoradaru. Zmniejsz prędkość.
Rzeczywiście pytanie nie dotyczy M X trzydzieści, chociaż dotyka kwestii, która jest tutaj zastosowana i bardzo dobrze.
Fotoradar. Zmniejsz prędkość.
W M X trzydzieści jest funkcja ostrzegania o fotoradarach i działa bardzo sprawnie w nawigacji, w tej wbudowanej seryjnej. Co do C X trzydzieści zakładam, że taka aktualizacja to po prostu jest tylko kwestia czasu, bo oba modele korzystają z podobnego oprogramowania. Bardzo możliwe, że przy najbliższym przeglądzie, Gabryś, twoja C X trzydzieści zostanie zaktualizowana o tę właśnie funkcję. I jeszcze jedno pytanie dotyczące wrażeń z jazdy, tym razem od Tomasza. Tomasz pyta, co by się musiało wydarzyć, żeby mieć wolny wybór w kwestii wyłączenia symulacji dźwięku silnika podczas jazdy. Opcje są dwie. Albo musiałby się pojawić jakiś fizyczny przycisk, który wyłącza właśnie ten dźwięk, albo dodatkowa linijka wyboru w ustawieniach samochodu. Ale szczerze mówiąc, ja po kilku dniach jazdy M X trzydzieści przestałem zwracać uwagę na ten dźwięk naśladujący silnik w czasie jazdy. Właściwie przypominają mi o tym tylko pasażerowie, którzy wsiadają do auta i dla nich jest to coś zupełnie nowego, bo dźwięk jest z jednej strony na tyle dyskretny, że nie przeszkadza, a z drugiej towarzyszy w taki naturalny sposób moim doznaniom z prowadzenia samochodu elektrycznego, że nie przeszkadza mi po prostu w czasie, w czasie jazdy. Traktuję go jak coś zupełnie naturalnego. Jakiś czas temu na profilu facebookowym Mazda M X trzydzieści Polska zrobiłem taką małą ankietę z pytaniem, gdybyśmy się mieli z dnia na dzień przenieść wszyscy z samochodów spalinowych do elektrycznych, to jakiego elementu z samochodu spalinowego brakowałoby Ci najbardziej? Większość osób odpowiedziała, że właśnie dźwięku silnika, więc to bardzo ciekawe spostrzeżenie. On tutaj jest. Natomiast, Tomaszu, możesz być pewien jednej rzeczy. Pytania o to, czy ten dźwięk można wyłączyć, zarówno od dziennikarzy, jak i od użytkowników Mazda M X trzydzieści trafiły do producenta, trafiły do Japonii, do Hiroshimy, a znając Japończyków, oni już gruntownie to analizują i kto wie, być może w przyszłości dadzą też możliwość zdecydowania, czy chcemy mieć ten dźwięk, czy też nie. No i ostatnie pytanie od Dana Colombo.
W salonie powiedziano mi, że do M X trzydzieści będzie w przyszłości opcjonalnie silnik do doładowywania akumulatorów. Nie zrozumiałem tylko jednej kwestii, czy będzie on opcją w nowych modelach za jakiś czas, czy też będzie opcją możliwą do dodania później, na przykład dwa lata po zakupie. Dziś istnieją dwa rodzaje napędów w Mazdzie M X trzydzieści. Jeden to jest ten w pełni elektryczny, taki jak zamontowany jest w tym egzemplarzu. Drugi to jest w pełni spalinowy silnik e-Skyactiv G benzynowy o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, który napędza przednią oś albo wszystkie koła w samochodach sprzedawanych w Japonii. Natomiast w przyszłości pojawi się jeszcze trzeci rodzaj napędu. To będzie samochód elektryczny z dodatkowym silnikiem spalinowym, silnikiem Wankla, który będzie umieszczony pod maską i będzie generatorem energii elektrycznej do akumulatorów, tak aby zwiększyć zasięg samochodu. Ale w to rozwiązanie będą mogły być wyposażone tylko fabrycznie nowe auta, czyli nie będzie można do takiego samochodu jak ten dołożyć tego generatora. Z jednej strony to, jak wspomniałem, powiększy zasięg samochodu elektrycznego, to także spowoduje niestety w świetle obowiązujących dzisiaj przepisów w Polsce, że nie będzie można takiego auta zarejestrować na zielone tablice rejestracyjne, co za tym idzie, nie będzie można skorzystać z benefitów, jakie mają samochody elektryczne, czyli legalnej jazdy po buspasach, czy na przykład darmowego parkowania w strefie. Cóż, coś za coś, ale to na szczęście dylemat przyszłości. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na najbardziej nurtujące Was pytania. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a najlepiej zasubskrybujcie kanał YouTube'owy Mazda Polska, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych części mojego życia z Mazdą M X trzydzieści. Przy okazji polecam też fanpage na Facebooku Mazda M X trzydzieści Polska. Do zobaczenia.